Auto w moim posiadaniu jest jakieś 2 lata. Zacząłem przede wszystkim od gwintu. Z przodu mamy gwint AP z kamberami. Z tyłu mamy słynne T4 i Zetor. Następnym krokiem była zmiana zderzaka, no bo jednak z tym zderzakiem auto wygląda zupełnie inaczej. Została też założona nakładka CSL, a na tył wjechała dokładka od Muska. Później zamontowałem progi M-Technic, żeby fura wizualnie była niższa jeszcze bardziej. Wjechały również lusterka typu tuning. Na początku na aucie były zwykłe stylingi. Finalnie skończyło się na chińskich felgach, ale w fajnych parametrach. 9,5 cala z przodu i 9,5 cala z tyłu. Przechodząc do środka, w środku mamy dwa kubełki firmy Monza. Mamy również zamontowany short shifter od Odessy. Kierownica na razie jest oryginalna, ale przyjdzie sezon, wpadnie prawdopodobnie Nardi. We wnętrzu dekory zostały również oklejone w Alcantarę i finalnie myślę, że środek całkiem fajnie ze sobą współgra. Motoryzacja jest dla mnie taką odskocznią od tego wszystkiego, co się dzieje wokół, od tej codzienności, pracy i wszystkiego innego. Dzięki takiemu właśnie wyjazdowi na event udało się kilka miejsc odwiedzić w tym roku. Poznajesz bardzo fajnych, ciekawych ludzi. Dużo osób dzieli się wszelkimi informacjami o samochodzie, dopytujesz to, czego nie wiesz, oni dopytują ciebie. Idzie się tym zarazić, bo się zaraziłem tym bardzo szybko. Mamy taką swoją grupkę tu znajomych, gdzie właśnie często wieczorami spędzamy na parkingach, na pogaduchach. Wpadnijcie na mój Instagram, Pieczysław. No to wszystko na dziś. Hej!